Chciałbyś mieć tak wyświetlane parametry pracy swojego komputera w czasie rozgrywki? Nic prostszego, zapamiętaj ten film, a ja Ci pokażę, jak to zrobić w niecałą minutę. W przeglądarce wpisujesz M S I Afterburner. Wchodzisz na stronę producenta i pobierasz program. Gdy proces pobierania się zakończy, rozpakowujesz go na dysk i rozpoczynasz instalację. I tutaj uwaga, polecam oznaczyć chęć instalacji próbnej wersji Nortona trzysta sześćdziesiąt. Po uruchomieniu aplikacji przechodzicie do ustawień. Teraz przechodzicie do zakładki Benchmark i przypisujecie klawisze odpowiedzialne za start i zakończenie testu. Jest to bardzo istotne, ponieważ bez tego nie będzie się wyświetlała wasza nakładka z informacjami. Następnie przechodzicie do zakładki On-Screen Display i klikacie więcej na dole. Waszym oczom ukaże się kolejne okienko i tutaj klikacie w przycisk Setup na dole. Następnie przechodzicie do zakładki wtyczki i dwa razy klikacie w edytor nakładek. Ostatnim krokiem jest rozwinięcie menu Layouts i załadowanie formatu, który najbardziej będzie Wam się podobał. Oczywiście prezentowany format statystyk można dowolnie modyfikować. Zapamiętajcie ten film, jeżeli chcecie, żebym zrobił dla Was taki poradnik, napiszcie w komentarzu Afterburner poradnik.